Siema, w tym poradniku pokażę Ci, jak ustawić pełną kopię zapasową Internetu Explorer. Do tego będziemy potrzebowali programu BackRex Internet Explorer Backup. Link podam w opisie, żeby pobrać program. Jeżeli zainstalujesz program, uruchom program. Kliknij dalej. Mamy tu trzy opcje. Pierwsza opcja służy do tworzenia kopii zapasowej. Druga opcja tworzy do odtworzenia kopii zapasowej. A trzecia do ustalenia po prostu daty i godziny backupu. My się zajmiemy tylko tą pierwszą opcją, backupem. Jeżeli ustawisz już backup, kliknij dalej. Wybierz miejsce zapisu backupu. Ja wybiorę pulpit i kliknij na OK. Kliknij dalej i dalej. Kopia zapasowa została pomyślnie utworzona. By ją przywrócić, musisz ponownie wejść w program i kliknąć po prostu drugą opcję. Ja niestety tego nie pokażę, lecz pokażę jeszcze trzecią opcję. Kliknij dalej. Możesz wziąć ten save, czyli inaczej backup wszystkich plików Internet Explorer na hasło. Ja natomiast nie wezmę na hasło. Wybrać też miejsce zapisu. U mnie to będzie też pulpit. I OK. Kliknij dalej. I dalej. Wybierz czas, kiedy ma być utworzony backup. Ja wybiorę 19 i będzie to... O. Kliknij dalej. Wpisz swoje hasło do komputerowe. Kliknij OK. I dalej. Backup został utworzony. Pamiętaj, że te hasło, które wpisałem, to jest Twoje hasło do komputera. Dziękuję za obejrzenie mojego poradnika. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Trzymaj się!